Dzień dobry. Robię ten film dla osób, które chciały jechać do Tajlandii we wrześniu i się nie wiedzą, i nie wiedzą, czy warto. Przyjechaliśmy wczoraj, dwudziestego czwartego września. Prognozy pogody tydzień były cały czas straszne, po prostu straszne. Lokalne podtopienia, deszcze, no po prostu tragedia. Zastanawialiśmy się, czy nie zrezygnować z wyjazdu, czy nie prze-, przebukować sobie na inny termin, bo po prostu co tutaj będziemy robić w taką pogodę. Pełni obaw i nie wiedzieliśmy po prostu, czy jechać. Mówimy, dobra, jest wszystko zabukowane, jesteśmy w sześć osób, jedziemy, dwudziesty czwartego wrzesień. Przyjechaliśmy wczoraj późnym wieczorem, no to było ciepło, nie padał deszcz. Dzisiaj rano wstajemy, pogoda jest po prostu piękna. Te, jest teraz jest godzina, e, piętnasta, piętnasta jedenaście. Jest kilka chmurek, ale nie są to jakieś chmury deszczowe. I jest pięknie. Będę codziennie dawał takie jakieś update'y, czy jak, jak z pogodą i jak, czy warto w ogóle jechać we wrześniu do Tajlandii. I drugi dzień pobytu po, podczas pory deszczowej we wrześniu.
Na razie
Znowu e, całe szczęście, kolejny bardzo ładny dzień. Wczoraj wieczorem około godziny dwudziestej zaczął padać deszcz. Ta była taka dość mocna ulewa. Yy, gdzieś myślę około godzinki popadało, ale tak fajnie świeżo się zrobiło i przestało padać. W nocy czy padało, nie wiem, no bo spałem. Także, ale jak się kładli, się siedzieliśmy do, póź-, do późnego wieczora, to już deszcz nie padał. Myślę od godziny dwudziestej pierwszej już przestało padać.
Dzień drugi to chyba był, czy trzeci. Dzień pełen wrażeń. Piękna pogoda było, była cały dzień. Teraz jest pierwsza trzydzieści i ulewny deszcz. Takie są właśnie uroki pory deszczowej we wrześniu. Mamy nadzieję, mamy jutro dużo różnych planów. Mamy nadzieję, że jutro ten deszcz przejdzie i rano jak wstaniemy, będzie piękna pogoda. Jak będzie, tego nikt nie wie. Pogody już, pogodę przestaliśmy sprawdzać. Kolejny dzień e, pory deszczowej w Tajlandii. Dokładnie sobota, dwudziestego ósmego września, e, godzina dwunasta pięćdziesiąt siedem. Znowu piękna pogoda, słońce praży. Wczoraj wieczorem ulewny deszcz, rano wstaliśmy i piękne słoneczko. Jest trochę chmurek, ale naprawdę pogoda super. Nie zapominajmy, że to wrzesień.
Kolejny dzień podczas y, pobytu w sezonie deszczowym, czyli we wrześniu. Dzisiaj rano o godzinie, nie wiem, dziewiąta, dziewiąta była, byliśmy na śniadaniu, to lunęło, w nocy nie padało, ale dzisiaj rano lunęło, po, po godzinie piękna pogoda. Yy, godzinę później, teraz jest czternasta pięćdziesiąt pięć, pogoda jest piękna, my jesteśmy akurat na dzielnicy Bang Tao. Yy, właśnie sobie zabukowaliśmy na pierwszego października wycieczkę na Phi Phi, bo Maya Bay jest yy, zamknięta przez yy, niski sezon do trzydziestego września, czyli jedziemy od pierwszego października, już jest Maya Bay otwarte i yy, zabukowaliśmy tysiąc pięćset za osobę, bo jesteśmy sześcioosobową grupą, także się potargowaliśmy i tysiąc pięćset za osobę z, razem z transferami, z, z lunchem, z biletem do parku, wszystko w cenie, kajaki, nie kajaki i speedboatem, także ceny są na pewno dużo korzystniejsze niż w wysokim sezonie. A byliśmy wczoraj, byliśmy na Bondzie, to było dużo ludzi, także ja nawet sobie nie wyobrażam, co tutaj się musi dziać w wysokim sezonie. No ale pogoda jak na razie nam naprawdę super dopisuje. Myślę, że jest około trzydziestu stopni. Deszczyk czasami pada, ale nic strasznego. Kolejny dzień w Tajlandii podczas pory deszczowej. Dzisiaj jest trzy, trzydziesty wrzesień. Przez cały dzień nawet jedna kropla deszczu nie spadła. Trochę się chmur, trochę się e, po, po południu, późnym po południu trochę się pochmurzyło, ale pogoda perfekt cały czas.
Kolejny dzień Tajlandii podczas pory deszczowej. Jesteś, dzisiaj jest y, piąty, piąty y, paź, paź, październik. Wszystkie od dwóch tygodni mamy śliczną, piękną pogodę. Dzisiaj jest jedyny dzień, kiedy pada deszcz w ciągu dnia, ale ludzie się kąpią w basenie, jest cieplutko i jest taki przyjemny deszczyk. No ale to nie jest taki czas, to nie jest taka, że można gdzieś się wybrać, bo to człowiek cały mokry w ogóle. A tam uważam, że mieliśmy dużo szczęścia, bo kil-, ty-, gdybyśmy przyjechali tydzień wcześniej, to całe Phuket było zalane wodą po wodzie. A jak my przyjechaliśmy, akurat pogoda się super poprawiła. Nie mogliśmy narzekać ani jednego dnia, żeby była zła pogoda.